Cześć, z tej strony Damian Dąbrowski, witam w kolejnym odcinku Dębowej Chatki. Nie jest to film, który pierwotnie planowałem wydać w tym tygodniu, ale w związku ze zbliżającą się premierą Missing cztery jeden jeden U F O Connection stwierdziłem, że ten materiał będzie dla Was dość ciekawy. Dodatkowym aspektem jest to, iż opisane sprawy wydarzyły się w stanie Wyoming. Często w komentarzach widzę, jak piszecie, że być może za zaginięcia ludzi odpowiadają istoty nie z tego świata. Ale tak jak mówiłem wcześniej, moim zadaniem jest przedstawienie faktów i nie zamierzam naciągać ich pod żadną teorię. Przyznam szczerze i pewnie sami też to zauważyliście, że część zaginięć można próbować wyjaśnić racjonalnie i przypisać im czynnik ludzki. Jednak są też wśród nich takie, gdzie opcja ta jest bardzo mało prawdopodobna. Za pewnik możemy przyjąć fakt, iż sprawy zaginięć z serii Missing cztery jeden jeden nie mają jednego źródła. Jest to zbiór wielu czynników, za które mogą odpowiadać inni ludzie, zjawiska fizyczne, o których współczesna nauka wie bardzo mało albo i nic, istoty, które żyją tuż obok nas, ale nie są znane nauce i występują jedynie w mitach oraz legendach, istoty spoza naszej planety lub spoza naszego wymiaru oraz zupełnie inne, nieznane nam rzeczy, których zrozumienie znajduje się obecnie poza naszymi obecnymi możliwościami poznawczymi. Jeśli w jakiejś sprawie istnieje szansa, że ktoś został zamordowany przez innego człowieka, to oczywiście dopuszczam taką ewentualność. Lecz w sytuacji, gdy chodzi o zjawiska paranormalne, to na pierwszym miejscu listy stawiałbym uprowadzenia przez istoty, które odwiedzają naszą planetę. Głównie ze względu na ilość materiału dowodowego. Po przeanalizowaniu zeznań świadków, porwań, uprowadzeń, a także zeznań tak zwanych contactees, czyli w bezpośrednim tłumaczeniu kontaktowców, to jest osób, które twierdzą, iż doświadczyły kontaktu z istotami pozaziemskimi, jednorazowych lub wielokrotnych. Co ciekawe, w historiach tych nie powiela się wyglądu popularnych w popkulturze szaraków. Choć co prawda jest to prawdopodobnie najpopularniejszy wizerunek kosmity, to oprócz tego istnieje około trzydzieści opisów innych ras, diametralnie różniących się wyglądem.
Można stwierdzić, iż jesteśmy odwiedzani przez różnych przybyszów mających zupełnie inne zamiary, technologie oraz wygląd. Od razu zaznaczam, to o czym teraz mówię, to zeznania świadków, ich historie, które opowiadają z przekonaniem bardzo często podczas hipnozy. Nie zmieniają oni wersji wydarzeń, a wręcz przeciwnie, ciągle powtarzają to samo. Nie twierdzę oczywiście, że są to historie w stu procentach prawdziwe i że bezgranicznie im wierzę. Nigdy w życiu nie byłem świadkiem żadnego niewytłumaczalnego zjawiska. Nigdy nie widziałem żadnego dziwnego obiektu na niebie, a nawet jeśli tak było, to szybko okazywało się ono jaśniej świecącą gwiazdą, planetą lub poruszającym się satelitą. Ale to, że ja nie miałem takich przeżyć, nie oznacza, że inni też ich nie mieli. Ludzie, którzy otwarcie mówią o swoich dziwnych przeżyciach, bardzo często są obiektem drwin. Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, aby wyjść i udawać, że miało się kontakt z kosmitami albo że zostało się przez nich porwanymi. Może istnieje jakaś wąska grupa osób chorych na głowę, którzy szukają w ten sposób rozgłosu i mają ubaw. Jednak w mojej ocenie ludzie, którzy naprawdę coś przeżyli lub wierzą, iż coś przeżyli, nie kłamią. Ich zeznania są spójne i pomimo powtarzania ich przez wiele lat nigdy się nie zmieniają. Sprawia to, że nie wolno tego tematu zamiatać pod dywan i z góry odrzucać jako wymysły lub oszustwa rzekomych świadków. Bardzo często ofiary porwań są proszone, aby się rozebrać, są obezwładniane lub na wpół przytomne nie mogą się ruszać, co wpisuje się w scenariusz Missing czterysta jedenaście. Innym ciekawym aspektem, jeśli chodzi o U F O i zaginięcia ludzi, jest to, iż miejsca, gdzie obserwacji dziwnych obiektów jest najwięcej, pokrywają się z obszarami, na których najczęściej dochodzi do zniknięć ludzi, okaleczeń bydła i innych bardzo dziwnych zjawisk. Można oczywiście powiedzieć, nie wierzę w żadne istoty nie z tego świata, wierzę w naukę, w telewizji nie podali, że istnieją kosmici, więc ich tu nie ma, ludzie mordują się, porywają między sobą lub idą gdzieś w las, ulegają wypadkowi, umierają i tyle w temacie. Nigdy nie staram się nikogo do niczego przekonywać. Każdy ma swój rozum i swoje racje. Ja w swoich filmach chcę przekazać to, co wiem, co przeczytałem, obejrzałem lub dowiedziałem się od innych. Czy jest to w stu procentach prawda? Zapewne nie. Ale to, co z tą wiedzą zrobicie, należy do Was. Najważniejsze, aby zasiać ziarenko, a potem niech każdy z Was sam szuka informacji, analizuje, obala teorie lub tworzy nowe. Wracając jednak do tematu Missing four one one and U F O Connection, to w zwiastunie filmu mogliśmy zobaczyć urywki kilku historii.
Pierwszym przypadkiem zaginięcia jest sprawa Charlesa Dwayna Gustafsona, myśliwego, który zaginął w Medicine Bow National Forest. Druga sprawa to zniknięcie innego myśliwego, Marka Anthony'ego Strittmattera, w tym samym lesie. Wspomniane zostały tam również incydenty związane z U F O i uprowadzeniem łosi w stanie Waszyngton w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a także porwanie przez kosmitów Carla Higdona. Pan Higdon twierdzi, że został uprowadzony podczas polowania w Medicine Bow National Forest, czyli w tym samym lesie, w którym bez śladu zniknęli wspomniani na początku myśliwi. Historia pana Higdona jest bardzo interesująca, więc przejdźmy do tego, co według niego wydarzyło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. W tym czasie Carl miał czterdzieści lat i był doświadczonym pracownikiem firmy zajmującej się wierceniem szybów naftowych. dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku mężczyzna wyszedł z domu do pracy, ale w związku z tym, że praktycznie wszyscy jego koledzy byli chorzy, tego dnia Carl postanowił wziąć dzień wolny i spędzić go na polowaniu na łosie. Wrócił do domu, zabrał ze sobą strzelbę i udał się do McCarthy Canyon. Po drodze spotkał kilku myśliwych, których samochód zepsuł się na poboczu. Zasugerowali oni, aby Carl spróbował polowania w Medicine Bow National Forest. Mężczyzna stwierdził, że tak też zrobi. Zaparkował swojego pick-upa i natknął się na miejscowego strażnika leśnego, z którym krótko porozmawiał. Następnie udał się w głąb lasu. Po krótkiej podróży doszedł do polany, na której zobaczył pięć łosi. Wziął swoją strzelbę i wycelował w jednego z byków. Pociągnął za spust, ale nie usłyszał żadnego dźwięku wystrzału. Siedmiomilimetrowa kula, która wyszła z jego strzelby, poruszała się powoli w powietrzu, zanim opadła na ziemię i jakby na grawitację działała jakaś nieznana siła. Podniósł zużytą łuskę i schował do kieszeni. Wtedy nagle uświadomił sobie, że ktoś zbliża się do niego od tyłu. Nie był to jednak żaden normalny człowiek. Karl opisał istotę jako mierzącą około jeden przecinek osiem metra wzrostu, z włosami przypominającymi słomę stojącą na sztorc. Na głowie znajdowały się dwa pewnego rodzaju pasma, które przypominały anteny. Stworzenie nie miało zauważalnego podbródka, jego skóra była żółta, oczy małe i bez brwi. Ubrany był w czarny garnitur przypominający mokry kombinezon. Miał ugięte nogi, nosił również szeroki pas, na którym widniał emblemat przypominający spiczastą gwiazdę. Karl nie był w stanie zobaczyć, czy istota miała ręce i zamiast tego zauważył, że były to dwa stożkowe wyrostki. Wyglądało to trochę tak, jakby istota kontrolowała grawitację za pomocą swoich dziwnych dłoni. Zapytał on Karla, czy jest głodny, a ten odpowiedział, że tak.
Wtedy też istota wyciągnęła coś w rodzaju pudełka z tabletkami i jakby siłą woli skierowała je w stronę mężczyzny. Tabletki przeleciały wolno w stronę Karla, a ten zrobił tak, jak mu kazano i wziął pigułkę. Następnie zapytał, czy mężczyzna chciałby pójść z nim, a ten odpowiedział, że tak. Nie wiadomo, czy zgadzał się na to wszystko z własnej woli, czy też był w jakiś sposób do tego przymuszany. W jednej chwili obaj zostali przetransportowani do obiektu unoszącego się kilkanaście metrów nad linią drzew. Pojazd był w kształcie jasnej kostki. Następne, co pamiętał Higdon, to to, że siedział przywiązany do krzesła. Widział z góry swojego pick-upa, a także pięć łosi, które stały w bezruchu tuż obok niego. Co ciekawe, cały obiekt, w którym się znajdował, był przeźroczysty i unosił się w powietrzu. Dwie inne istoty umieściły na głowie Karla hełm, z którego wystawały przewody. Następnie jeden z nich machnął ręką i wszystko zniknęło, a jedyne, co widział Higdon, to niebieska kula, a potem oślepiające światło. Potem mężczyzna widział wieżę przypominającą Space Needle w Seattle, a pod nią istoty przypominające ludzi. Następnie Karl został zabrany przez istoty długim korytarzem. Nie poruszali się jednak oni na nogach, lecz unosili się w powietrzu. W dużym pomieszczeniu kosmici przeprowadzili jakiegoś rodzaju badania, po czym stwierdzili, że Karl nie jest tym, czego szukają oraz że zabiorą go z powrotem do miejsca, z którego go zabrali. Higdon ponownie zobaczył oślepiające światło, po czym został przedstawiony osobnikowi o imieniu Also One. Uspokoił on Karla i powiedział mu, że zabierze go do domu. Powiedział również, że jego rasa odwiedza Ziemię od wielu lat, zbierając różnego rodzaju ryby i zwierzęta, aby produkować jedzenie w postaci tabletek. Also One opowiadał o swojej planecie, o tym, że woda jest tu żółta, zanieczyszczona i nie ma w niej życia. Obcy dodał, że znajduje się ona sto sześćdziesiąt trzy tysiące lat świetlnych od Ziemi oraz że on sam również jest myśliwym. Also wyjaśnił, że jego rasa nosi czarne kombinezony, które chronią ich przed słońcem na Ziemi. Następne, co Karol pamięta, to to, że unosi się nad lasem i oddala od statku obcych, a potem zostaje rzucony z pewnej wysokości na ziemię, co odczuwa dość boleśnie. Podnosi się i dostrzega znak północnej granicy lasu Linking Forest. Nie ma pojęcia, gdzie jest, chodzi po lesie, jednak szybko robi się ciemno. W końcu odnajduje swój samochód, wchodzi do środka i po prostu siedzi w bezruchu. Mężczyzna słyszy, jak ktoś mówi do niego przez radio, ale nie może sobie przypomnieć, jak ono działa. Nie pamięta również, jak prowadzi się samochód. W końcu Karol przypomina sobie, jak używać radia. Zaczyna mówić, bełkocząc, że nie wie, gdzie jest i co robi. Wspomina mężczyznę w ciemnym kombinezonie oraz, że jest mu bardzo zimno. W tym samym czasie szef Karla zadzwonił do jego żony, twierdząc, iż rozmawiają oni przez firmowe radio z kimś, kto brzmi jak jej mąż, ale to, co mówi, nie ma najmniejszego sensu.
Postanowiono skontaktować się z lokalnym szeryfem, a ten po otrzymaniu informacji od biura wydającego pozwolenia na polowanie ustalił, gdzie należy szukać Higtona. Ekipa ratunkowa zdziwiła się, jak jasne było niebo tej nocy. Zupełnie jakby wschodziło słońce. Marjorie, żona Karla, wraz z ratownikami znalazła samochód, a w nim męża. Mężczyzna wyglądał, jakby miał gorączkę i ciągle bełkotał o dziwnych istotach, które go porwały. Co dziwne, samochód został znaleziony uwięziony w błocie, jednak dookoła nie znaleziono żadnych śladów odcisków stóp. Karl został zabrany do szpitala, gdzie ciągle łzawiły mu oczy, jakby płakał. Bolał go bark i opowiadał o latających pigułkach i o swojej podróży na planetę oddaloną o sto sześćdziesiąt trzy tysiące lat świetlnych. Lekarz natychmiast zarządził test na obecność narkotyków. Ze względu na wrażliwe oczy pacjenta wyłączono światło na sali, w której leżał. Po otrzymaniu wyników badań lekarz stwierdził, iż mężczyzna nie ma żadnych złamań, a w jego organizmie nie ma śladu po narkotykach. Żona Karla wyznała, że jej mąż cierpi na amnezję spowodowaną szokiem. Lekarze ciągle trzymali go w szpitalu, ponieważ nie był w stanie przypomnieć sobie, kim jest jego żona oraz jak się nazywa. Marjorie podała Karlowi ołówek i kartkę papieru, aby zapisał i narysował, co pamięta. Ten narysował istotę, którą widział. Marjorie poszła do domu i znalazła naboje, które nie zostały wystrzelone i nadal znajdowały się w strzelbie. Wyglądały na uszkodzone, więc kobieta pokazała je szeryfowi, a ten stwierdził, że wygląda, jakby coś wywinęło je na drugą stronę. Karl ostatecznie odzyskał pamięć, gdy w szpitalu odwiedziła go jego córka. Mężczyzna chciał się dowiedzieć, co mu się przytrafiło, dlatego skontaktował się z lokalnymi dziennikarzami oraz psychologami. Jednym z nich był doktor Arleo Sprinkle. Poddał on Higtona hipnozie, a ten opowiedział całą historię. Doktor Sprinkle stwierdził, że nie widzi możliwości, aby Karl kłamał. Ciekawym aspektem porwania przez obcych był fakt, iż pomimo początkowych problemów ze zdrowiem u Higtona stwierdzono brak widocznych i potwierdzonych we wcześniejszych badaniach kamieni nerkowych oraz bliźnie na płucach, która była objawem ich zwłóknienia. Łuska ze strzelby została wysłana do przebadania na uniwersytet w stanie Wyoming, ale tam w tajemniczy sposób zniknęła. Cała ta historia wydaje się bardzo dziwna i niecodzienna. Wygląd obcych odbiega znacząco od innych relacji. Co ciekawe, istoty twierdziły, że odwiedzają naszą planetę w celu pozyskania pożywienia, gdyż ich świat jest zbyt zanieczyszczony. Czy naprawdę tak było? Czy też kosmici okłamali Karla? Lub też to on wymyślił całą tą historię?
Ciężko jest jednoznacznie odpowiedzieć na te pytania. Fakty jednak są takie, że historia ta wydarzyła się w stanie Wyoming w lesie Medicine Bow National Forest. Tak jak mówiłem, w zwiastunie pojawiły się wzmianki o zaginięciach dwóch myśliwych, których nigdy nie odnaleziono, a którzy zaginęli w tym samym lesie. Pierwszym z nich jest Charles Duane Gustafson, siedemdziesiąt dwa lata. Zaginął jedenastego października dwa tysiące szóstego roku. Mężczyzna ostatni raz widziany był około szóstej pięćdziesiąt pięć rano jedenastego października dwa tysiące szóstego roku w Medicine Bow National Forest, dwanaście kilometrów na południe od Arlington w Wyoming. Znajdował się na skrzyżowaniu dróg sto jedenaście i sto dwadzieścia dziewięć w hrabstwie Carbon. Miał przy sobie strzelbę Winchester z niebieską metalową lufą i lunetą. Miał również mapę, G P S, kompas, naboje, jedzenie, wodę i nóż. Gustafson polował na łosie z członkami rodziny, kiedy rozdzielili się i poszli w różnych kierunkach. Miał wrócić do obozu tego wieczoru, ale nigdy do niego nie dotarł. Jego krewni oddali trzy strzały w powietrze, kiedy zorientowali się, że go nie ma, i usłyszeli trzy strzały w odpowiedzi. Ruszyli w stronę, z której słyszeli strzały, jednak nie udało im się go zlokalizować. W nocy jedenastego października temperatury spadły do minus jednego stopnia Celsjusza, a następnie przez kolejnych parę dni padał śnieg. Po przeszukaniu okolicy nie znaleziono żadnego śladu Gustafsona. Pochodził on ze stanu Minnesota i polował w Medicine Bow National Forest od dziesięciu lat. W akcji poszukiwawczej uczestniczyło około dwustu poszukiwaczy. Ekip z psami tropiącymi, helikopter z kamerą termowizyjną oraz rodzina. Najbliżsi przekazali informację, że pomimo siedemdziesięciu dwóch lat na karku Charles cieszył się doskonałym zdrowiem. W młodości służył w siłach powietrznych i został przeszkolony w zakresie przetrwania w dziczy. Jego sprawa pozostaje nierozwiązana do dziś. Innym zaginionym w Medicine Bow National Forest jest Mark Anthony Strittmatter, czterdzieści cztery lata. Zaginął dziewiętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Strittmatter ostatni raz widziany był w sklepie Kum and Go w mieście Saratoga w stanie Wyoming o piątej czterdzieści pięć rano dziewiętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zatrzymał się tam przed udaniem się samotnie na polowanie na łosie w Medicine Bow National Forest. Tam też uwieczniły go sklepowe kamery. Mark był bardzo doświadczonym myśliwym. O godzinie jedenastej wysłał es em es a do swojej dziewczyny.
I był to ostatni raz, gdy z kimkolwiek się kontaktował. Następnego dnia zgłoszono jego zaginięcie. Jego samochód został znaleziony na Forest Road osiemset jeden, która znana jest jako Sedge Creek lub Rolling South Road. Na miejscu zdarzenia nie było po nim śladu. Warunki pogodowe podczas weekendu, w którym zaginął Strittmatter i w kolejnych dniach były bardzo ciężkie do prowadzenia akcji poszukiwawczej. Temperatury spadły poniżej minus osiemnastu stopni Celsjusza, wystąpiły opady deszczu, a następnie śniegu. Władze uważają, że Mark zgubił się lub miał wypadek podczas polowania i zmarł. Pomimo zakrojonej na szeroką skalę akcji poszukiwawczej wykorzystującej psy tropiące, helikopter oraz drony, nigdy nie udało się go odnaleźć. Rok później inny myśliwy odnalazł lornetkę Strittmattera około sześćset metrów od miejsca, w którym pozostawił on swój samochód. Władze ponownie wysłały na miejsce ekipę poszukiwawczą, która znalazła kilka innych mniejszych przedmiotów, które jak wierzono należały do Marka, ale jego samego nie odnaleziono. Podsumowując, czy sprawy zaginionych myśliwych, to jest Gustafsona i Strittmattera, są w jakiś sposób powiązane z historią uprowadzenia Carla Higtona? Czy też nie istnieje pomiędzy nimi żadna korelacja, a jedyne co je łączy to fakt przebywania w Medicine Bow National Forest? Ze względu na brak odnalezienia ciał zaginionych nie mamy możliwości przedstawić dodatkowych faktów. Inną rzeczą, która była przedstawiana w zwiastunie filmu Missing cztery jeden jeden U F O Connection, to porwania zwierząt w pobliżu góry Mount Helen w stanie Waszyngton. Pośród artykułów prasowych udało mi się znaleźć dwie wzmianki o drwalach, tudzież pracownikach lasów państwowych, którzy dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku byli świadkami bardzo dziwacznego incydentu. Trzech drwali pracowało przy wyrębie lasu w pobliżu góry Mount Helen, gdy w pewnej chwili zauważyli unoszący się obiekt w kształcie dysku, który nie wydawał żadnego dźwięku. Trójka zawołała pozostałych pracowników i zdarzenie to w sumie obserwowało jedenaście osób. U F O podleciało nad stado jeleni pasące się na polanie. W pewnym momencie jeden z byków zaczął oddalać się od stada. Wtedy też obiekt przesunął się w jego kierunku i uniósł go w górę, zabierając na pokład, używając czegoś w rodzaju niewidzialnej wiązki. Następnie z dużą prędkością zaczął się oddalać na wschód.
pierwszego marca incydent został odnotowany w raporcie w National U F O Reporting Center. Agencja MUFON przesłuchała trzech wspomnianych drwali. Jeleń został znaleziony martwy na drodze parę kilometrów dalej. Nikt nie był w stanie potwierdzić, iż był to ten sam jeleń, jednak na ciele zwierzęcia nie widać było żadnych obrażeń, a przez osiem dni żaden drapieżnik nawet się do niego nie zbliżył. Jest to bardzo niecodzienne. Czy incydent ten miał coś wspólnego z historią porwania opowiedzianą na początku? Tam oprócz Karla zostały porwane łosie, które stały w tym czasie na polanie. Jednak według mężczyzny kosmici porwali wtedy pięć zwierząt, aby wytworzyć z nich jedzenie, a ich statek miał kształt przeźroczystej kostki. W tym wypadku obiekt miał kształt spodka. Porwany został jeden jeleń, a jego prawdopodobnie nienaruszone ciało zostało odnalezione parę kilometrów dalej. Od wielu lat możemy usłyszeć o przypadkach okaleczeń zwierząt praktycznie z każdego zakątka naszej planety. Istnieje mnóstwo teorii na temat tego, po co jakaś rasa miałaby pokonywać ogromne odległości tylko po to, aby wyciąć narządy krowie czy pozbawić krwi inne zwierzęta. Jaka jest prawdziwa natura tego zjawiska? Tego nikt nie wie. Możliwe, że najnowszy film Paulidesa będzie przedstawiał relacje świadków i jakieś nieznane ciekawe teorie na ten temat. Puzzle te mają tak wiele elementów, że ciężko będzie je ułożyć tak, aby uzyskać pełny obraz tego, co się dzieje. Piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne filmy Dębowej Chatki.